Cześć! Jestem mieszkańcem najmłodszej metropolii w Europie. Czy wiecie, o czym mowa i gdzie to jest? Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia to najmłodsza metropolia w Europie i pierwsza powołana ustawą w Polsce. Tworzy ją związek 41 miast i gmin zlokalizowanych w centralnej części województwa śląskiego. Z czym wam się kojarzy to miejsce? Hmm? Z tradycyjnym przemysłem? A właśnie, że to stereotyp, bo aktualnie rozwijają się tu nowe technologie związane z branżą automotive, IT czy medycyną. I teraz o ludziach. Jest nas tu 2 300 000, czyli więcej niż mieszkańców Paryża, ale tu gryfnie. Związek, jak to brzmi, metropolitalny, wykonuje zadania publiczne. Nasze zadania to kształtowanie ładu przestrzennego, czyli to, co sprawia, że wszystko stoi na swoim miejscu i do siebie pasuje. Wspieranie rozwoju społecznego i gospodarczego, by ludzie w ilości 2 300 000 wiedzieli, że ktoś naprawdę o nich dba i by byli dumną i zadowoloną z życia tutaj społecznością. I przedsiębiorcy też. Zadania planowania, koordynacji, integracji oraz rozwoju publicznego transportu zbiorowego i mobilności miejskiej. Chodzi o to, żeby po prostu było łatwo wszędzie dojechać. Współdziałanie w ustalaniu przebiegu dróg krajowych i wojewódzkich. Tadam! I na koniec promocja Związku Metropolitalnego i jego obszaru. A niech o nas usłyszą. No i co z tego wynika? Ano, stworzenie grup zakupowych energii elektrycznej i gazu. I mamy tańszy prąd i gaz dla metropolii. Jest już projekt Drony nad metropolią, bo czasem trzeba dostarczyć coś szybciej. Metropolia to ZTM, czyli 1,5 tysiąca autobusów, tramwajów i trolejbusów, które zatrzymują się na 7 tysiącach przystanków każdego dnia. W ciągu roku pokonują ponad 100 milionów kilometrów, czyli mogłyby okrążyć równik 2,5 tysiąca razy. A do tego jest rower metropolitalny i kolej metropolitalna, nad którymi pracujemy. W temacie edukacji powstał Metropolitalny Fundusz Wspierania Nauki, który pozwala na czerpanie wiedzy od najlepszych na świecie. I na koniec GZM to wspieranie, ale takie mądre, takie, które rozwija. Darmowa komunikacja dla dzieci do 16 roku życia i dla seniorów oraz działania wspierające osoby starsze. Gdyby jednak został niedosyt, to zapraszam na naszą stronę www.metropoliagzm.pl.